To od razu jest posegregowane.
Fajnie się wisi na linie, nie?
Mi się podoba, ale mi już zaczynają ręce boleć, a wtedy po prostu wchodzę jak łamaga, więc...
No i zdjęcia, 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 1000, 2, 3, 4, 5, 10.
O, o, o. Pomachaj mi.
I od razu powinno w dany dzień wykatować.
Hello, hello.
By się trzymało.
Ania się wspina. O, super. Jest siła.
Lata praktyki.
Uwaga, przepięcie teraz.
Spięcie, a nie przepięcie.
Spięcie. <laughs>
No, nie dziwię się. Ja wiem, że ja nie jest, że...
Pięknie, dobra.
No,
To ja się zwijam wyżej.
Ale żeby luźno jest. Na luźnaki, żeby kawę podawać na
ja Co to za robal?
Jaki robal?
przykład.
Gdzie?
Jakaś mazia.
Ja chciałam go zobaczyć. Jeszcze rzucę okiem na ten.
To już nie ta jazda.
A, wiem, co zrobiłam nie tak. Nagrywałam film pionowo.
Głowa, ona wymaga innej.
Dobra.
Twój Ania, puścisz mnie, pomogę.
I tak jest dobrze.
Ja mam coś nie.
O, nie, nie. Nie, nie.
Tylko.
Ja się nie zatrzymam, no.
Dobra. Muszę inną sprawę. No to zaraz pan ci pomoże.
Aha, ja się przypięłam, kurde. Nie mogę się przesunąć. Zmiana miejsc.
Weź mnie.
No to jest konieczne, ja zaraz sobie wejdę.
Słuchaj, to jest taki moment techniczny.
No.
Zaraz ci powiem.
<laughs> Gdzie ja wymiękam. <laughs> I ostatnio też było tak, że złapałam tutaj pana, prawda? Tak na ten.
Coś tam.
Znaczy byłaś? Nie, czy to było tam jakoś?
Daj jeden karabinerski.
Ostatnio. Aha, dzisiaj, tak?
Odepniemy jeden. Jeden.
A co wy tam robicie?
Czary mary.
A, przepięcie jakichś karabinków.
No hop.
Takie coś się robi.
Jaki jest za kojarzy? <laughs>
<laughs> No chodź, hop.
Ale
Przejdę na tą stronę.
Dobra, dobra, i nogę koło karabinka.
już jestem. A przepięte masz, bo tam się zahaczyło coś.
Już się przepnij, teraz się przepnij, dobra, już robimy luz. Poczekaj, pomałutku, popuść troszeczkę, o już.
Ona była przepięta, tylko jeszcze zahaczona.
I poszło.
Dobra.
<laughs> Już odpocznij się. Poczekaj, poczekaj. Poczekaj, bo teraz jesteśmy w całym tym komplecie.
Ale kombinacja!
Może.
Dało radę!
Odepnij się ode mnie.
<laughs>
Odepnij się ode mnie. Okej. <laughs> Koniec.
Też się przypięłam.
Jaka akcja ratunkowa.
<laughs>
No trochę różnej wprawy mamy, żeśmy różnych kombinacji nieraz robili.
Jesteś u góry.
Wejdzie do góra, ja...
Ostatnie przepięcie.
To było takie pytanie, jak na szkoleniu. Było pytanie. Więc jak klient nie umie, to nic nie umie, cały czas dbamy o jego bezpieczeństwo. Było pytanie, jak klient coś umie, to traktujemy jak klienta, który nic nie umie.
Aha.
I wtedy mamy
No tak.
To jest logiczne.
pewność, że nic nie zakombinuje po swojemu.
Aha. Jeszcze się.